Trawy to właściwie niemalże tak jak moje dzieci. Troje dzieci plus trawy. Trawy są tak cudownym światem roślin, że w zasadzie piszą o nim, pisze, istotnie informuje o nich literatura. Co mi się dzisiaj przypomina akurat w Dzień Dziecka, to taki wiersz. Opowieść o trawie. Spośród roślin, które zdobią nasz szalony glob, jedna mnie tylko zachwyca. Wciąż światła ciekawa. Nie jest to yy, smukła róża, niepotężny dąb, lecz tylko trawa, zielona trawa. Ostatnio tutaj byliśmy czternastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Wtedy to był okres narastania pierwszego odrostu. Minęły trzy tygodnie, jak sobie można przejrzeć właściwie okiem kamery, to zdecydowana większość obiektów została skoszona. Zostały jednak niektóre. Niektóre to znaczy te, które właściwie prezentują się przede wszystkim w swej okazałości, bo mają dać potomstwo generatywne. Pierwszym z takich obiektów jest żytnica wielokwiatowa odmiany Westerwolska, odmiany Koga. To rewelacyjna odmiana, właściwie jedno-dwuletnia, w zależności od sprzyjających warunków pogodowych w okresie zimowym, ale proszę popatrzeć, jak wspaniale wygląda. W pełni wykłoszona, na wysokości stu piętnastu, stu dziesięciu, stu piętnastu centymetrów, z bardzo zdrowym długości dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów kwiatostanu, którym jest oczywiście kłos właściwy. Dzisiaj sprzyja jej właściwie ta pogoda, doskonale właściwie się czuje przy wiecznym, taki, przy wiecznej takiej aurze, bowiem za chwilę wyrzuci swoje pręciki i zacznie pylić. Zacznie się zapładać i za-, zacznie wytwarzać nasiona. Tak, to odmiana rewelacyjna, kupowana w całej Europie na, do podsiewania, do produkcji pasz objętościowych dla najbardziej wydajnych krów mlecznych. To najwyższej jakości wartość pokarmowa. Wysoka koncentracja białka, wysoka koncentracja energii, wysoka koncentracja cukrów rozpuszczalnych. Właściwie w trawie tej jest wszystko. Szkoda tylko, że jest rośliną jedno-dwuletnią. Ale wszystko, co niezwykle wartościowe i najcenniejsze, to niestety tylko krótkotrwałe. Taka jest istota tego gatunku i tej odmiany. Warto zwrócić uwagę, że bardzo odporna, nikt nie ma żadnych oprysków chemicznych, odporna na rdzę, nie ma żadnych uszkodzeń, ani grzyb, grzybni rdzawikowych, ani też mączniaka. Ta sama odmiana została na pierwszym obiekcie, została zebrana na paszę. Proszę zwrócić uwagę, że została nawieziona w ilości sześćdziesięciu kilogramów azotu na hektar i zaczynamy Odrost jest wysokości około dwudziestocentymetrowej. Chciałoby się teraz powiedzieć tak, że na takich polowych użytkach zielonych potrzebne są, yy, znaczy cierpi ta trawa przy odrostach na istotne niedobory wody opadowej. W okresie maju powinno spaść około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu milimetrów deszczu i w czerwcu takie same ilości powinny być deszczu, jeżeli chodzi o yy, wydobycie mocy produkcyjnych z naszych traw uprawnych. No niestety nie mamy tego deszczu, niemniej jednak proszę zobaczyć, witalność tego, tej odmiany jest kapitalna również na, na tym odroście już po ścięciu pierwszego odrostu. Na kolejnym obiekcie będziemy obserwować też specyficzną odmianę, która właściwie jak gdyby wraca do nas, odmiana lucerny mieszańcowej. Lucerny mieszańcowej, która nadaje się właściwie do użytkowania kośnego przede wszystkim w mieszankach trawiasto-koniczynowych, ale też i w czystym siewie. Specyfiką tego gatunku lucerny mieszańcowej jest to, że powstała ze skrzyżowania lucerny siewnej i lucerny sierpowatej. Po to ją pokrzyżowano, po to pomachrował człowiek właściwie w genach i wymienił geny pomiędzy tymi dwoma gatunkami, by podwyższyć właściwie odporność tego gatunku na niesprzyjające warunki, przede wszystkim glebowe. Lucerna siewna, która właściwie prawie każdemu rolnikowi jest znana, wymaga gleb najlepszych. To królowa, lucerna siewna to królowa takich roślin pastewnych spośród roślin motylkowatych. Natomiast króle, taką księżniczką wśród tych roślin pastewnych jest lucerna mieszańcowa. Lucerna mieszańcowa, która właściwie jest, wytrzymuje zdecydowanie bardziej niekorzystne warunki glebowe i też klimatyczne w stosunku do lucerny siewnej. Proszę zwrócić uwagę, to lucerna odmiany komety, która została wrzucona przez firmę nasienną Centnas i proszę zobaczyć, jak świetnie się prezentuje. Okazała, to jest również właściwie zasiew na, na nasiona, wydobycie nasion na produkcję generatywną. Jest zdecydowanie mniej zagęszczony niż na paszowiska, ale tutaj doskonale widać, że łan jest wypełniony właściwie w całości, a dzisiaj osiąga wysokość, jeżeli dobrze przyłożymy, siedemdziesięciu centymetrów. Nie ma jeszcze oznak wytwarzania kwiatostanu. Jeszcze nie pąkowieje, a w szczycie, zobaczymy na stożku wzrostu, niewyczuwalny jest również jeszcze kwiatostan. To znaczy, że do zakwitania potrzebuje jeszcze z dwa trzy tygodnie. Przy następnej wizycie będziemy mogli ją obserwować. Lucerna Ta mieszańcowa to taki cenny gatunek, gatunek, który charakteryzuje się tym, że wytwarza bardzo głęboki system korzeniowy i w odróżnieniu od traw doskonale znosi niedobory opadów, doskonale znosi również taką wietrzną pogodę, i a system korzeniowy sięga głębokości sześciu do siedmiu metrów. Tam z głębi wydobywa wodę, wydobywa składniki pokarmowe i tam z głębi właściwie transportuje te składniki pokarmowe do wyższych partii i tworzy wielką biomasę. Na korzeniach Medicago, tej lucerny mieszańcowej wytwarzają się albo tworzą się, gromadzą się bakterie brodawkowe z rodzaju Rhizobium, bo właśnie to one mają zdolność syntetyzowania azotu z powietrza. Proszę zwrócić uwagę, jeżeli ten łan życicy wielokwiatowej otrzymał już sto dwadzieścia kilogramów azotu, to na start tylko życic, yy, lucerna mieszańcowa otrzymała trzydzieści kilogramów, a doskonale właściwie sobie, sobie radzi, jeżeli chodzi o y, zieloność, o chlorofil, właściwie różnicy minus, na różnicy dziewięćdziesiąt kilogramów y, na niekorzyść, dziewięćdziesiąt kilogramów azotu na niekorzyść lucerny, a wyglądem prezentuje się wręcz wspaniale. Trzecia mieszanka, która pamięta poprzednie nagranie, której fragment został właściwie po to tylko, żeby zaprezentować się, w jakiej jest doskonałej okazałości można ją zaprezentować, to tak zwana mieszanka gorzowska. Mieszanka gorzowska, która jest, już jak samej nazwy wskazuje, jest mieszaniną gatunków. Trzy gatunki tutaj są wpisane. To ta jedna trawa, życica wielokwiatowa odmiany Tour Tetra, jedna i dwie rośliny motylkowe, albo bobowate, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, wyka ozima i kapitalnie prezentująca się, kapitalnie prezentująca się koniczyna inkarnatka. Te trzy komponenty dają, właściwie siane są razem w odpowiednich proporcjach i dają świetnej jakości paszę jako międzyplony. Po zbiorze może być siana rzepaku, może być jęczmienia ozimego, po pszenicy, siana na przełomie y, sierpnia, września, niekiedy nawet września i października wytwarza takie kapitalne zbiorowisko, również najwyższej jakości. No proszę, proszę zwrócić uwagę, jak doskonale wytrzymuje okres posuszny, bo te rośliny motylkowe, czyli bobowate, ta wyka doskonale ukorzeniona, głęboka, również z inkarnatką, podkarmia znowu właściwie tą życicę wielokwiatową turtetrą. Okaz Okaz najlepszej właściwie wydajności, jaką można uzyskać w międzyplonach po zbiorze plonów głównych, tych roślin, które powiedziałem. Jak to jest gęste, to proszę popatrzeć, nie idzie tego rozgarnąć, a wysokość, wysokością sięga, wyka sięga wysokością do stu, do stu, stu dziesięciu centymetrów. Została skoszona na jednej, na połowie poletka, natomiast na drugiej części poletka pozostała jeszcze. No i tutaj właściwie jak eksperymentalnie pół kosiłem, tylko dlatego, żeby raz pokazać, jak się prezentuje doskonale i na dniach pola to rolnicy by mogli doskonale zauważyć właśnie, jaką wartość ma, ma ta mieszanka gorzowska albo jaką może mieć wartość. Rolnicy często się skarżą, że ich mieszanki gorzowskie nie chcą rosnąć. Nie chcą rosnąć to tylko dlatego, że są ze złych komponentów. Nie chcą rosnąć również dlatego, że składają się z komponentów zagranicznych, to znaczy nieprzystosowanych do naszych surowszych zdecydowanie warunków pogodowych. Tu jest prawdziwy okaz. Mogę jedynie powiedzieć, że komponowałem mieszankę gorzowską dla Zakładu Doświadczalnego w Oborach Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, trzydziestojednohektarowa, i uzyskali właściwy plon w jesieni jeszcze i w tegorocznych zbiorach ponad dziesięć ton absolutnie suchej masy z hektara. dziesięć ton to jest tyle, co z trwałych użytków zielonych nie zbierzemy przez cały rok, a często nawet przy tak krytycznych warunkach pogodowych, przy braku opadów, nie zbieramy przez dwa lata. Jedna mieszanka gorzowska złożona z właściwych komponentów gwarantuje takie odrosty. Tą mieszankę gorzowską to naprawdę warto pokazywać i zachęcać ją, albo i rolników bardziej poprawnie byśmy ją siali właśnie i wykorzystywali wodę pozimową w międzyplonach. Już dzisiaj właściwie trzeci rok z rzędu brakuje nam wody opadowej przez i charakteryzują się sezony wegetacyjne, charakteryzują się skrajnymi niedoborami opadów. Mówi się wręcz o klęsce opadowej, mówi się o katastrofalnych suszach. Tak rzeczywiście jest. Z czego zatem można skorzystać? Trzeba korzystać z wody pozawegetacyjnej, to znaczy spoza okresu wegetacyjnego. Trzeba korzystać z wody jesiennej, zimowej i wczesnowiosennej. I to jest właśnie efekt, doskonały efekt wykorzystania tej wody pozawegetacyjnej. Wystarczy, że właściwie w jesieni, w tej wrześniu, październiku to dobrze powschodzi, to się zazieleni i mamy tyle wody opadowej z okresu zimowego, że tak i wiosennego, że tak wspaniały plon jest, plon jest w stanie narosnąć. Jeszcze co tu jest godne w tej mieszance gorzowskiej? Gdziebyśmy nie popatrzyli na którykolwiek z gatunków, na którąkolwiek z tych odmian, to proszę, zwracam uwagę na wielką, no, na czystą, absolutnie czystą zdrowotność trawy, absolutnie czystą zdrowotność koniczyny i doskonałą kondycję wyki ozimy.
O, łan jak się prezentuje, powalony oczywiście po skoszeniu części poletka, proszę popatrzeć. Od, od samego dołu jest doskonałej jakości. Po prezentacji mieszanki gorzowskiej pora zaprezentować obiekty, które nadawać się mają właściwie do kilkukrotnego użytkowania w sezonie wegetacyjnym. To mieszanki prezentowane mają charakter kilkuletni. Kilkuletni to znaczy trzy, cztery do pięciu lat trwałości, zbierane w trzech, czterech odrostach w każdych sezonach wegetacyjnych. Niestety, liczba odrostów w każdym sezonie wegetacyjnym dla tych mieszanek jest ściśle związana z ilością opadów. Szczególnie to dotyczy właściwie takie, takiego stanowiska polowego, na których są wysiewane oczywiście i zbierane również wysokiej jakości nasion. Niemniej jednak tutaj wymóg ilości opadów jest bezwzględny. W maju powinno być sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu, w czerwcu powinno być siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu milimetrów opadów i w kolejnym jeszcze lipcu podobnej ilości opadów. Po ścięciu tego odrostu, pierwszego odrostu, podobnie jak w mieszance na połowie mieszanki gorzowskiej, widać i po nawożeniu w ilości około sześćdziesięciu kilogramów azotu na hektar, widać, że trawy podjęły mimo braku opadów dobrze funkcje życiowe. Świadczy o tym żywo-zielone zabarwienie liści i oczywiście odrost sięgający już kilkunastu do dwudziestu centymetrów wysokości. Kilkunastu do dwudziestu centymetrów, do trzydziestu nawet liście flagowych centymetrów wysokości. Widać jednak, jak bardzo trawy potrzebują deszczu, by wytwarzały nowe pędy, to znaczy krzewiły się. Proces krzewienia jest charakterystyczny dla traw, i, a proces krzewienia to jest proces powstawania nowych pędów. W takich trawach luźnokępkowych z rodzaju lolium, tak samo z rodzaju festuka, może tych pędów być od kilkunastu do siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, a u żytnicy trwałej nawet do trzystu, czterystu. Nie ma wody, nie ma krzewienia, nie ma procesu powstawania pędów. Dlatego chciałem tutaj powiedzieć, że obiecane firmą deszczowanie, to obiecane deszczowanie miało właściwie pokazać potencjał produkcyjny poszczególnych gatunków i poszczególnych mieszanek. Niestety nie da się tego uwidocznić w obliczu takiej właściwie y, pogody bezdeszczowej i do tego przy niemalże wysmalających wiatrach. Widać jednak, że nie tylko już trawom brakuje tutaj wody, również koniczynom, które tutaj mamy do czynienia z gatunkiem, z koniczyną łąkową, która właściwie powinna charakteryzować się koniczyną łąkową, która powinna charakteryzować się niezwykle intensywnym odrostem po skoszeniu. Niestety ona stoi. Jak widać na przykład na, tych, na tym liściu, na listkach, nawet są one już pozasychane. To w zasadzie Siedlisko, które nie będzie, może okazać się w zasadzie niezwykle zawodne. Kolejne odrosty stoją pod wielkim znakiem zapytania. Nie będzie wody, nie będzie biomasy. Taka jest o tym wszystkim prawda. Jeżeli zajrzymy jeszcze do tego zbiorowiska kształtowanego wielogatunkowego, to i tutaj można znaleźć, nie wiem, czy to się uda koledze chwycić na y, film, na, na zdjęciu, udaje się zna, znaleźć lucernę i tutaj będzie, jest to lucerna siewna. Proszę zwrócić jednak uwagę, że ta lucerna siewna jest zdominowana przez trawy nadrostowe. To one właściwie intensywnie, intensywniej odrastają. A dlaczego tak stało? Można by się spodziewać więcej po tej lucernie. A dlaczego tak się stało? Bowiem ta lucerna siewna, królowa roślin pastewnych, to w zasadzie ma niezwykle wysokie wymagania termiczne. Wiosna była chłodna, była przymrozkowa, wiosną nie wyrosła, nie wyrosła i w związku z tym teraz tak charakteryzuje się stosunkowo niską wysokością, w odróżnieniu od tamtej mieszańcowej, o której mówiłem. To nie tylko właściwie sprawa tej, tej, ilo-, znaczy tej małej ilości opadów, ale to przede wszystkim konkurencji gatunków z pierwszego odrostu. Zostały te lucerny i koniczyny przyhamowane przez intensywny wzrost traw w okresie narastania pierwszego pokosu. W ofercie handlowej prezentujących się firm nasiennych Centnas, Agronas i Granum są również mieszanki specjalistyczne, mieszanki międzyplonowe, ale użyźniające. Tam mieliśmy mieszankę gorzowską, paszową, a tutaj jest mieszanka użyźniająca. Po zbiorze roślin głównych, może to być po rzepaku, może to być po zbożowych roślinach. Siejemy jej, zazielaniamy te tereny mieszankami poplonowymi, które właściwie w następnym roku są desykowane, mogą być też zaorywane, przeorywane i siane są rośliny w plonie głównym następnym. Tu jest przykład takiej bardzo dobrej mieszanki yy, użyźniającej, składającej się tak na dobrą sprawę z dwóch roślin, z gorczycy i z facelii. Zostawiliśmy specjalnie, specjalnie właściwie łan tej mieszanki użyźniającej i w to miejsce na tym samym poletku zaprezentowano właściwie obsiew burakiem cukrowym. Proszę popatrzeć na mieszankę, proszę popatrzeć na rośliny buraka cukrowego. Tu się znalazł przypadkowo jeszcze jakiś chwast, ale to nieważne. Buraki mają to do siebie, że zachwaszczają się. Proszę popatrzeć, jak dobrze prezentują się buraki. Posiane albo rośliny występują w odległości co dwadzieścia jeden centymetrów od siebie, charakteryzują się dobrą zdrowotnością. No i należy tylko czekać. No, należy czekać, tak jak w trawach, przede wszystkim na opady, bo one są potrzebne.
No, osta- ostatnie poletko, które chciałem dzisiaj zaprezentować, to jest poletko związane z tak zwanymi łąkami kwietnymi. Dzisiaj się mówi powszechnie o potrzebie właściwie oszczędzania wody. Trawniki mają wielkie potrzeby wodne, bo to przecież trawy, one mają największe potrzeby wodne. Ale dopuszczane albo doprowadzane do dojrzałości takiej kwiatostanowej trawy charakteryzują się niezwykle no, swoją specyficzną urodą, chociażby z tego względu, że wytwarzają różnego, różne typy kwiatostanu. Ale dodatkiem do łąk kwietnych to przede wszystkim są rośliny dwuliścienne. Tych dwuliściennych można i tutaj się znajdują i koniczyny, i lucerny, i, i znajduje się również wyga, o której żeśmy tam tyle poświęcili y, jej czasu, ale znajdują się również rośliny właściwie takie dekoracyjne. Muszę się niestety przyznać, to pewnie botanicy, proszę popatrzeć, sam jestem autorem tej mieszanki yy, na łąki kwietne, ale nie pamiętam, jak się nazywa ta roślina. W tej mieszance skomponowanej właściwie na użytek albo na potrzeby winnicy w Wielkopolsce wykorzystałem obecność trzydziestu gatunków roślin. I jaka jest istota takiej mieszanki albo takiej łąki kwietnej? Oczywiście kolorystyka to jest raz, wielobarwność to jest dwa, ale przede wszystkim samo obsiew i utrzymywanie się w zasadzie tej roślinności, bo tu są rośliny jednoroczne, dwuletnie i wieloletnie, ale one się będą obsiewały i będą tworzyły właściwie przez wiele, wiele lat zbiorowisko o różnym aspekcie. Na zakończenie dzisiejszej, dzisiejszych nagrad chciałem zacytować właściwie wiersz Opowieść o trawie Leszka Wójtowicza, barda Solidarności z Krakowa. Z piwnicy pod baranami. Opowieść o trawie. Spośród roślin, które zdobią nasz szalony glob, jedna mnie tylko zachwyca, wciąż światła ciekawa. Nie jest to smukła róża, ni potężny dom, lecz tylko trawa zielona trawa. I jeszcze jedną właściwość roślina ta ma. Taką, co to na jawną bezczelność zakrawa. Kiedy ją zerwiesz, zdepczesz, zgnieciesz, uparcie do góry się pcha, to właśnie trawa zielona trawa. A kiedy chwilę zwątpienia ogarną cię, kiedy się skończy z sumieniem zabawa, wtedy spróbuj chociaż jeden, jedyny raz być tak silny, tak mocny jak trawa. Mogą po niej przejść czołgi nieprzyjaznych wojsk, może ją tłum stratować w radosny karnawał, lecz ona dźwignie szczupłą postać swą, to właśnie trawa, zielona trawa.